Gościem jest nowa przewodnicząca Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla, pani Elżbieta Czeczot. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Spore przetasowania w Radzie Miasta na wczorajszej sesji, jedenastogodzinnej, podkreślmy to. Sporo się działo. Ja panią na początek zapytam, jak pani nazwałaby to właśnie, co działo się podczas sesji. Te przerwy, wybory, zmiany przewodniczących, szefów komisji.
No to, co się na takich sesjach, kiedy się zmienia, wybiera, to to, co się dzieje, czyli <clears throat> ja powiem tak, no, w związku z tym, że tak czy inaczej stworzył się taki nowy układ sił politycznych, który pozwolił do, na dokonanie tych zmian na tej sesji, to też tak to się wydarzyło.
Ten układ stworzył się już przed sesją. Przed sesją było wiadomo, że będą jakieś zmiany, czy to były zmiany wprowadzane już w trakcie na bieżąco, na gorąco?
No nie ukrywam, że to, co było przed wczorajszą sesją, było wynikiem, no jak dla mnie, takiego wykorzystania pewnej sytuacji, ugrupowanie, którego byłam członkiem i którego jestem członkiem, ugrupowanie Komitetu Wyborczego Tomasza Wantuły jest ugrupowaniem niepolitycznym. Deklarowaliśmy przez cały okres kampanii wyborczej porozumienie, dialog społeczny i w momencie no, wygranych wyborów, bo jakby nie było, to ośmiu radnych z tego ugrupowania weszło w skład Rady Miasta. Chcieliśmy w sposób właśnie merytoryczny, dialogiem, porozumieniem stworzyć ten układ sił politycznych w Radzie, tak żeby było to konstruktywną pracą Rady w porozumieniu z prezydentem miasta. W związku z tym, że no, nasi partnerzy no, nie mają takiego komfortu jak my, są partiami politycznymi, w związku z tym no, muszą liczyć się z innymi ich ustaleniami. No, to się troszkę przeciągnęło w tych naszych rozmowach i porozumieniach. Zostało to wykorzystane. No i też pokazało, że, że jest to <laughs> bardzo krótki układ, który no, no jak dla mnie no, był stworzony no, po to, żeby jednak te stołki <laughs> dla siebie osiągnąć, no ale okazał się nietrwały i e, jednak dialog, porozumienie, e, współpraca spowodowała, że mam nadzieję stworzyło się takie ugrupowanie, które e, będzie stabilne, szerokie, no i da gwarancję jakiejś takiej konstruktywnej pracy Rady.
Rada Miasta ma już trzeciego przewodniczącego praktycznie w ciągu trzech miesięcy od wyborów. Pani zdaniem, jaki to jest sygnał dla mieszkańców?
Na pewno to nie jest dobry układ, że to tak się stało. No, ja nie ukrywam, że <laughs> żałuję, że pan Rafał Olejnik, który no, dla mnie przede wszystkim jest, był najlepszym kandydatem na przewodniczącego Rady i też był kandydatem naszego ugrupowania, ze względów osobistych no, nie chciał kandydować.
Po raz drugi na przewodniczącego.
No po raz drugi, po raz drugi na przewodniczącego, tak. Niestety nie udało się nam go przekonać. Jego osobiste sprawy spowodowały, że no, nie chciał tej funkcji podjąć. Mam nadzieję, że, no jak to się mówi, do trzech razy sztuka. W poprzedniej kadencji też było trzech y, przewodniczących Rady.
A nie zmieniali się tak szybko.
To prawda, że nie zmieniali się tak szybko, ale za to mam nadzieję, że ten układ będzie y, dłuższy, czy do końca tej kadencji będzie stanowił jednak tą podstawę pracy w Radzie.
Komitet Tomasza Wantuły cały czas podkreśla o porozumieniu ponad podziałami, o bezpartyjności, o działaniu na rzecz dobra miasta. Co takiego wydarzyło się na wczorajszej sesji, że można teraz powiedzieć, że to będzie z korzyścią dla mieszkańców, że mogą oni spać spokojnie?
Osoby, które weszły w skład tego porozumienia, radni, pochodzą tak naprawdę z różnych komitetów wyborczych, z różnych opcji i jest to szerokie porozumienie, które daje możliwość właśnie porozumiewania się, mówienia o potrzebach z różnych środowisk, z różnych grup i także wszystkie problemy z każdej strony mieszkańców, jakby z różnych opcji, będą brane pod uwagę, dyskutowane, głęboko analizowane.
W tym szerokim porozumieniu nie ma S L D. Czy współpraca z S L D nadal będzie kontynuowana? Czy to, że zostali oni pozbawieni wszystkich dotychczas piastowanych funkcji w Radzie, nie oznacza, no jak to stwierdził radny Grzegorz Mankiewicz, zwykłej walki o stołki z, ze strony tego szerokiego porozumienia?
Nie, no to na pewno, już jak wspominałam, jeżeli ktoś sięga po stołek, po, po stanowisko, to jest okej, ale jeżeli już ktoś inny, to już jest walka o stołek, czy o, o funkcję, czy dla pieniędzy. To nie jest tak, no, no wiadomo, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Już Na wczorajszej sesji pan prezydent deklarował, że tak jak i do tej pory będzie zapraszał do siebie wszystkich przewodniczących klubów, wszystkich szefów klubów, w tym i również klubu Lewicy, po to, żeby przedyskutować wszystkie ważne dla miasta funkcje. Ja myślę sobie, że tak sprawna i tak dobrze funkcjonująca lewica w naszym mieście, będąca w, w opozycji, tak naprawdę jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla funkcjonowania Rady Miasta, dla przewodniczącego, dla prezydenta miasta, dlatego że um, to będzie mobilizowało do pracy, będzie, jest to sygnałem do tego, że trzeba naprawdę głęboko się zastanowić, głęboko analizować wszystkie problemy. No i przy podejmowaniu tych decyzji trzeba o tym pamiętać i to, to jest naprawdę dobre, kiedy ma się konstruktywną i mądrą opozycję.
Dlaczego więc ta opozycja pozbawiona została przewodniczenia? Tu niejako też radny Grzegorz Mankiewicz zrezygnował tej, z tej funkcji, ale był trochę do tego zmuszony. Pozbawiona została szefostwa w komisji rewizyjnej. Zwykle ta komisja właśnie stała w opozycji do Rady do Prezydenta.
Taka była wola radnych, takie były um, um, decyzje. Chciałabym tylko zauważyć, że um, ugrupowanie Tomasza Wantuły nie, nie przewodniczy w tej komisji, tylko przewodniczy tej komisji Grzegorz.
Koalicjant.
Ja bym nie, nie nazwała tego koalicjantem. My mamy porozumienie z pewnymi, z osobami konkretnymi radnymi, ale też chciałam powiedzieć, że to właśnie ugrupowanie miało swojego kontrkandydata na prezydenta miasta i domniemam, że też w kolejnych wyborach takiego kandydata ze swojego ugrupowania również będzie miało i też będzie bardzo, bardzo mocno przyglądać się pracy też obecnego prezydenta.
Mhm.
Także nie można powiedzieć, że jest to zupełnie w rękach osób współrządzących.
Na koniec pytanko do nowej przewodniczącej o tym, jakie cele przed panią, jeżeli chodzi o przewodniczenie Radzie Miasta. I czy kolejne sesje również będą, będą trwały tak po około jedenaście godzin?
Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, żeby tak długo obradować na samej sesji. W związku z tym, że Mam nadzieję, że praca na komisjach Rady będzie na tyle konstruktywna, że wszystkie problemy zostaną dokładnie omówione, że wcześniej wspomniane już spotkania z przewodniczącymi czy szefami klubów będą na tyle konstruktywne, że nie trzeba będzie się spierać albo długo dyskutować już na samej sesji.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę. Naszym gościem była Elżbieta Czeczot, nowa przewodnicząca Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla. Dziękuję.
Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.